Od najmłodszych lat mówiono nam, aby wyrzucać nasiona owoców. Jednak naukowcy udowodnili, że niektóre nasiona i pestki owoców zawierają minerały, witaminy, przeciwutleniacze, białka, błonnik, zdrowe tłuszcze i inne korzystne dla organizmu substancje. Na przykład 70% wszystkich przeciwutleniaczy z awokado znajduje się w pestce. A pestki moreli są przydatne w zaparciach, łagodzą ból spowodowany zapaleniem stawów, mają właściwości wykrztuśne, przeciwskurczowe i przeciwzapalne. Od dziś zmienisz swoje przyzwyczajenia i będziesz jeść owoce w inny sposób. Obejrzyj resztę filmu i pamiętaj, że te 9 owoców możesz zjeść z nasionami lub pestkami. Owoce cytrusowe. Wiedz, że nasiona cytryny lub limonki mogą złagodzić bóle głowy. Jeśli chodzi o nasiona pomarańczy, to są one bogate w witaminę B12, która jest ważna w walce z rakiem. Oliwki. Jeśli wybierasz oliwki drylowane, wiedz, że brakuje Ci bardzo dobrego środka żółciopędnego, który pozytywnie wpływa na układ pokarmowy. Ponadto pestki oliwek bardzo dobrze absorbują toksyny w organizmie. Eksperci zalecają spożywanie około 15 nasion oliwek miesięcznie. Będzie to doskonała profilaktyka przeciwko tworzeniu się kamieni nerkowych i w pęcherzyku żółciowym. Granat. Są ludzie, którzy nie jedzą granatu właśnie dlatego, że zawiera zbyt wiele nasion. Naukowcy udowodnili, że zawierają wiele polifenoli i przeciwutleniaczy, które są ważne dla zdrowia serca i w leczeniu raka. Winogrona. Pestki winogron są bogate w resweratrol, substancję, która pomaga zwalczać raka, wzmacnia układ sercowo-naczyniowy i zmniejsza ryzyko choroby Alzheimera. Melon. Większość z nas najpierw wyjmuje nasiona od środka, a potem dopiero je miąższ. Musisz wiedzieć, że jeśli spożyjesz pestki melona bez żucia, będą one miały działanie przeczyszczające, ale jeśli je przegryziesz, to do organizmu dostaną się naturalne enzymy przydatne do trawienia. Nasiona melona są również bogate w potas, witaminę A i fosfor. Jabłka. Według badań jedzenie jabłek bez pestek jest błędem. Są bogate w witaminę E i J, które korzystnie wpływają na aktywność mózgu. Ale nie przesadzaj, wystarczy zjeść 6-7 nasion. Więcej może być toksycznych dla organizmu. Kiwi. Na pewno jesz je z nasionami, więc musisz wiedzieć, że zawierają dużo witaminy E i kwasów tłuszczowych omega-3. Daktyle. Jeśli lubisz te suszone owoce, czas zjeść je inaczej. Badania wykazały, że nasiona daktyli zawierają więcej białka i tłuszczu niż sam owoc. Są również bogate w minerały takie jak selen, miedź, potas i magnez.
Arbuz. Nie musisz już martwić się usuwaniem nasion z arbuza. Okazało się, że zawierają dużo żelaza i cynku, który wchłania się w 85-90%. Ponadto nasiona arbuza są bogate w błonnik i białko. Jakie owoce zazwyczaj jesz z nasionami? Napisz w komentarzach.